15 grudnia i zaczynamy 15 vlogmaska. Tururu, mgła za oknem, a ja otwieram kalendarz. Tu jest tutaj. Idziemy 15 grudnia. I 15 mamy tutaj i to najprawdopodobniej będzie jakiś kolorek, zgadujemy. Niech to będzie różowy. Nie, nie różowy, niebieski. Zresztą zielony, ale będzie niebieski. A. Dobra. Jakiś fioletowy? Okej, wyciągnęłam i po prostu to jest numer 611. I to jest taki... Takie jakby trochę zmiecione borówki, takie zgniecione, jakieś trochę zgniłe trochę, taki to jest kolor. Bardzo, bardzo ciekawy. Nie potrafię jakby wyjaśnić tego. Tutaj to wygląda trochę szary, ale to jest ogólnie takie, nie wiem, zgniecione borówy? <laughs> Czy coś w tym stylu? No nie wiem. Jestem bardzo ciekawa, jak to na pazurkach wygląda. Więc na pewno czekajcie na powlogmasowaty odcinek z testu wszystkich tych lakierów na moich pazurach. Nie wiem, dziwny bardzo. I bardzo interesujący, kurczę. No taki bym powiedziała, takie zmiecione borówy. Albo takie czereśnie trochę, no nie wiem. Ale tak on się prezentuje. Uwaga, teraz będą drastyczne sceny, więc jak ktoś nie ma mocnych nerwów, to niech przewija filmik. Tam, tam, taram, taram. Bałwanek stracił głowę. Trzeba go będzie naprawić i mu tą głowę dostawić. I trzeba czas na wylosowanie imienia. Niech jeszcze dożyje tego tytułu swojego. Dobra, dostałam 4 propozycje imienia. Jest to Słodziak, Roman, Alfred i Gratka. Więc teraz sobie wchodzimy w generator od 1 do 4 i zobaczymy, co nam się wylosuje. Oczywiście będziecie to widzieć ze mną. Świetne nagrywanie ekranu. Losujemy. I wylosowało nam czwórkę, czyli Gratka. Wygrało imię Dorka, znaczy wygrała namienniczka Dorka i nasz bałwanek nazywa się Gratka, prawie jak serek Gratka, więc zabawnie. Bałwanku, nazywasz się Gratka, zaraz pójdziemy cię naprawić. Dobra, idziemy na miejsce zdarzenia do bałwanka. No, nie mieści się za dobrze, nie jest za dobrze. Kurczę, biedny mój bałwanek. Zaraz będziemy go ratować.
Jezu, bałwanek. Co się tam stało? Czemu masz taką główkę? Jezu. Dobra, wyciągniemy ci na razie rączki. I to, co masz, zgarniemy i przyniesiemy więcej śniegu. Faktycznie więcej śniegu przyniosłam, o kurde. No, bardzo znacznie. Bałwanku, tą głowę trzeba dorobić. Szukam. Idę szukać śniegu. Zebrałam śnieg z każdej <laughs> zakątkach ogrodu i mamy głowę. Mamy głowę, jest git. To teraz trzeba przynieść jeszcze więcej śniegu. Troszeczkę dodamy tutaj i tutaj. I tworzymy bałwana od nowa. Znaczy od nowa, ratujemy go. Ma już lepszą głowę, więc jest git. Dobra, zgarnęłam trochę śniegu, jak widzicie. Więc będziemy dorabiać do naszego tułowia trochę. Tu się rozwaliło. A, włosy sobie przycięłam, dobra. Dorabiamy. Dorabiamy. Powiem wam, że śnieg jest lodowaty, bo to są prawie stopy lodu. Ale czego się nie robi dla przyjaciela Gratki. Gratka, dasz radę. W ogóle przez to, że nazywa się Gratka, to znaczy, że to dziewczynka. Lód. Dobra. Tu jeszcze troszeczkę zgarniemy, poprawimy i dajemy naszą głowę i nasz bałwanek ożywa. Tylko nie ma rączek ani nóżek. To zaraz dodajemy. Wąchala trzeba dodać. Czekajcie, trzeba zrobić dziurkę.
Gratka uratowany! Gratka, uratowany zostałeś. Patrzcie, jaki słodziak, jeszcze większy słodziak powstał. Trochę krzywy nosek, ale żyje. Żyjesz i doczekałeś się imienia. Dobra, mam nadzieję, że taki trochę krótszy vlogmas Wam się podobał. Ja Wam już dziękuję. Dzisiaj ożywiliśmy, zabawiliśmy się właściwie w takiego trochę nekromantę, ożywiliśmy naszego bałwanka, komuś imię trzeba było dać. <laughs> No. I dziękuję za uwagę. Ja Wam życzę wesołego dnia, buziaczki, papa, do następnego.